Dziś wybierzemy się do działu roślin użytkowych. Dział ten prezentuje wybrane rośliny dobrze nam znane i wykorzystywane w różnych dziedzinach życia i gospodarki. Rośliny produkują nie tylko konieczny do życia tlen, lecz stały się również niezbędnym pożywieniem dla wielu zwierząt oraz człowieka. Odgrywają również ogromną rolę w gospodarce. Pierwsze rośliny uprawne towarzyszą człowiekowi od dawna. W Azji już 7000 lat temu uprawiano należące do traw zboża, pszenicę i ryż oraz soję reprezentującą rodzinę bobowatych. Z Ameryki Południowej pochodzi ziemniak, którego historia uprawy sięga około 13 tysięcy lat temu, oraz pomidor jadalny z Ameryki Środkowej, uprawiany od około 2000 lat. W Europie obie rośliny są znane od około 500 lat. Aktualnie około 23 tysiące gatunków roślin wykorzystywanych jest gospodarczo. Należą do nich przede wszystkim rośliny będące pokarmem i źródłem witamin, to jest warzywa, owoce i zboża. Następnie rośliny miododajne oraz rośliny paszowe, stanowiące pożywienie dla zwierząt hodowlanych. Ponadto ważną rolę odgrywają rośliny olejodajne, lecznicze, przyprawowe oraz stosowane jako używki, np. herbata czy tytoń, oraz w kosmetyce. Duże znaczenie gospodarcze mają rośliny dostarczające surowców do przemysłu spożywczego, np. cukru i alkoholowego, drewna i włókien naturalnych, są to rośliny włóknodajne, dla przemysłu budowlanego, papierniczego i odzieżowego. Następnie barwników, są to tak zwane rośliny barwierskie, czy biopaliwa. Mamy wtedy do czynienia z roślinami opałowymi, energetycznymi, a następnie są to rośliny korkodajne i wiklinodajne. Warto wspomnieć o znaczeniu roślin ogrodowych i ozdobnych. Wiele z roślin użytkowych ma wszechstronne zastosowanie w kilku dziedzinach.
Dział roślin użytkowych ma za zadanie przybliżyć niektóre z tych roślin, jak wyglądają w stanie naturalnym, jak rosną i pachną, jakie są ich poszczególne części, wykorzystywane później już w stanie często mocno przetworzonym, jako pokarm i surowiec. Można tu odnaleźć wiele gatunków roślin, które się zmieniają w różnych sezonach ze względu na płodozmian. Są to warzywa, na przykład różne odmiany dyni zwyczajnej i jej podłużna odmiana kabaczek, psianka ziemniak, bakłażan, czyli psianka podłużna, ogórek siewny, buraki liściowy i ćwikłowy, brukselka, czyli odmiana kapusty warzywnej brukselskiej, rokietta siewna, zwana rukolą, karczoch zwyczajny, fasola zwyczajna szparagowa, sałata masłowa, rzodkiewka, czyli odmiana rzodkwi zwyczajnej, marchew zwyczajna, pietruszka zwyczajna, rabarbar ogrodowy, szpinak warzywny, szczaw zwyczajny oraz kukurydza zwyczajna. Następnie są to rośliny przyprawowe, koper ogrodowy, bazylia pospolita oraz zioła, macierzanka piaskowa i lebiodka pospolita zwana oregano. Następnie rośliny lecznicze, wiesiołek dwuletni, szałwia lekarska, ogórecznik lekarski, lawenda wąskolistna i malwa różowa. Znajdziemy tutaj również rośliny olejodajne, słonecznik zwyczajny i rzepak, czyli odmianę kapusty rzepak. A z roślin miododajnych rośnie tutaj perowskia łobodolistna, zwana rosyjską szałwią. Warto zajrzeć również do pobliskiej kolekcji traw i turzyc ozdobnych, gdzie można podziwiać dorodne bambusy, które mają wszechstronne zastosowanie w budownictwie, rzemiośle oraz w sztuce kulinarnej. Podobnie jak rosnący tu miskant olbrzymi, wykorzystywany przemysłowo jako biopaliwo. A przede wszystkim trzeba pamiętać, że rodzina traw obejmuje około 12 tysięcy gatunków występujących powszechnie na całej kuli ziemskiej, z czego wiele z nich odgrywa bardzo ważną rolę jako pokarm dla człowieka w przemyśle olejarskim, cukrowniczym, browarnictwie i gorzelnictwie, następnie jako pasza i ściółka dla zwierząt oraz jako biopaliwo. Wiele traw ma właściwości lecznicze.
W ogrodzie botanicznym, w tym w dziale roślin użytkowych, używane są tylko nawozy naturalne, głównie kompost, utworzony przez rozkład resztek roślinnych. Rośliny niepożądane niszczone są ręcznie, a jeśli to konieczne, na szkodniki stosuje się środki naturalne, np. wywary z różnych roślin, np. z pokrzywy. Lub natura ma możliwość sama sobie poradzić. Dlatego warzywnik może nie wygląda spektakularnie, ale dobrze się w nim czują owady, w tym zapylające. Aby rośliny kwitnące mogły wytworzyć nasiona i owoce potrzebne do rozmnażania, w ogrodzie założono również mini pasiekę. Pszczoły pracowicie oblatują rośliny w promieniu nawet 3-4 km, więc na pewno zaglądają również na pobliskie działki i do ogródków prywatnych. A równie pracowite i skuteczne dzikie pszczoły mogą się rozmnażać w specjalnym hoteliku dla owadów. W ogrodzie na pewno znajdziecie również trzmiele. Producenci pomidorów chętnie wykorzystują je w swoich szklarniach. Sami lub z pomocą dorosłych też możecie zbudować taki domek i powiesić go w ogródku lub na balkonie. Dlaczego zapylacze są takie ważne? Bo są ważnym elementem równowagi biologicznej. Bez nich i bez ich ciężkiej pracy nie byłoby rozmaitych warzyw i owoców, nie moglibyśmy cieszyć się ich smakiem i aromatem. Zabrakłoby również pysznego i zdrowego miodu. Jedna pszczoła miodna całe swoje krótkie życie musi pracować, aby powstała jego jedna łyżeczka. A jak myślicie, co by się stało, gdyby zabrakło owadów zapylających? Jakich warzyw i owoców by zabrakło? Popatrzcie na te zdjęcia i zastanówcie się. Pożegnalibyśmy się między innymi z pomidorami, ogórkami, truskawkami i jabłkami. Nasz świat bez zapylaczy byłby mało smaczny, a nasza dieta monotonna. Dbajmy więc o nie i o równowagę w przyrodzie.